Bardzo proszę o powstanie do hymnu. Proszę o zajęcie miejsc. Dożynki. Święto plonów. Ludowe święto połączone z obrzędami dziękczynnymi za zakończenie żniw i prac polowych. Obecnie uroczystości dożynkowe mają charakter ludowy, powiązany z zabawą z okazji zakończenia zbiorów. Ceremoniom dożynkowym przewodniczą starościna i starosta dożynek. Jak, jak tradycja nakazuje, najpierw wnoszony jest wieniec dożynkowy wykonany z kłosów, zbóż, owoców, warzyw i polnych kwiatów. Następnie starosta i starościna dożynek wręczają bochen chleba upieczony z mąki pochodzącej z ostatnich zbiorów gospodarzom dożynek. A o rozpoczęcie tegorocznego święta plonów poproszę gospodarza wsi Kruczyn, sołtysa pana Marka Banaszaka.
Witam Państwa w miejscowości Kruczyn na gminnych uroczystościach Święta Plonów, tradycyjnych dożynek, największego w roku święta gospodarskiego rolników, będącego ukoronowaniem ich całorocznego trudu, obchodzone po zakończeniu wszystkich najważniejszych prac polowych i zebraniu plonów, a głównie zbóż. Jest dla nas ogromnym zaszczytem móc zorganizować tak doniosłe gminne święto plonów. Cieszymy się, że możemy gościć wszystkich Państwa w naszym sołectwie. Witam gospodarza naszej gminy, wójta pana Aleksandra Podemskiego. Witam sekretarza naszej gminy, panią Honoratę Nawrocką. Witam starostów dożynek, panią Marię Płocińską i pana Tomasza Bąka. Witam delegację wieńcową. Witam radnych powiatowych oraz przewodniczącego i radnych gminy Nowe Miasto nad Wartą. Witam sołtysów gminy Nowe Miasto nad Wartą. Witam dyrektora jednostek samorządowych gminy Nowe Miasto nad Wartą. Witam kierownika posterunku policji i komendanta Straży yy, Gminnej Straży Pożarnej. Witam przedstawicieli izb rolniczych. Witam wszystkich Państwa, a przede wszystkim witam przybyłych rolników. Drodzy Państwo, dzisiejsze święto plonów gminy Nowe Miasto nad Wartą rozpoczęliśmy od mszy świętej, którą celebrował proboszcz naszej parafii ksiądz Roman Gajewski. Gorąco księdza witam i dziękuję za odprawienie tej uroczystej, dziękczynnej mszy świętej. Dziękuję Państwu za uwagę i życzę miłego spędzenia dzisiejszego popołudnia i niezapomnianych wrażeń. Dziękuję.
Sołtys pan Marek Banaszak powitał Państwa serdecznie na gminnych dożynkach. Drodzy Państwo, a teraz zespół folklorystyczny Snutki rozpocznie obrzęd dożynkowy. Proszę Państwa o powstanie.
Ten piękny wieniec gminny zostaje wniesiony przez pana Bartosza Krzysztof, Krzysztowiaka, pana Adama Śmigielskiego, panią Honoratę Kosmowską i panią Aleksandrę Mikołajczak. Dziękujemy pięknie. Nastąpi obrzęd obtańczenia wieńca.
Zespół folklorystyczny Snupki tradycyjnie obtańczył wieniec, a z tego wieńca, wiadomo, wieniec jest uszykowany z tych kłosów zbóż, a kłosy zbóż dały nam wspaniały chleb. Nastąpi teraz moment podziału tego chleba, przekazania go i oczywiście i podziału tego chleba. Drodzy Państwo, troszeczkę zmieniliśmy dziś, dziś nasz porządek ze względu na opady. Przedstawię Państwu starostów dzisiejszych dożynek. Starościna dożynek, pani Maria Płocińska, mieszka w Kruczynie, jest mamą dwójki dzieci. Prowadzi wraz z mężem gospodarstwo rolne o powierzchni dwustu hektarów. Gospodarstwo specjalizuje się w produkcji roślinnej, zaopatrzone jest we wszystkie niezbędne urządzenia i maszyny. Szanowni Państwo, pani Maria Płocińska, starosta dożynek. Starostą dożynek jest pan Tomasz Bąk, mieszka w Kruczynku. Wraz z żoną Violettą gospodaruje na sześćdziesięciu pięciu hektarach. Mają dwójkę dzieci. Gospodarstwo specjalizuje się w produkcji roślinnej i zwierzęcej. Posiada trzysta sztuk trzody chlewnej oraz trzydzieści sztuk bydła mięsnego. Gospodarstwo zaopatrzone jest we wszystkie niezbędne urządzenia i maszyny. Drodzy Państwo, zapraszam wójta i gospodarza sołtysa, pana Marka Banaszaka, na środek. Nastąpi przekazanie chleba.
Przyjmijcie ten bochen chleba wypieczony z tegorocznych zbóż.
Dzielcie go równo i sprawiedliwie, aby, aby, aby go nikomu nie zabrakło.
Dziękujemy za ten bochen chleba upieczony z tegorocznych zbiorów. W tym chlebie jest zawarty trud, ciężka praca rolników i wspólnie tutaj z gospodarzem dożynek, panem Markiem Banaszakiem, obiecujemy, że ten chleb będziemy dzielić sprawiedliwie, aby nie zabrakło go dla nikogo.
Chleb, chleb będzie podzielony. Zapraszam wójta, zapraszam gospodarza sołtysa, zapraszam starostów.
Drodzy Państwo, będziemy tak długo grać, aż wszyscy nie spróbują, a musicie spróbować, bo to jest z ostatniego zboża, z ostatniego teraz zebranego wypieczony wspaniały bochen chleba.
Tutaj y, mieszkańców Kruszyna, okolicy, okolicznych wsi ciągle y, y, pracuje w rolnictwie. Rolnictwo jest ich głównym źródłem utrzymania. Y, są mieszkańcami, są, są solą tej ziemi, są ludźmi, którzy tutaj się w różne inicjatywy, w różne rzeczy angażują, chociażby te, to dzisiejsze święto jest tym, tego wyrazem. Dziękuję Państwu jeszcze raz, dziękuję Wam wszystkim i niech ta pogoda się poprawia, bo widać, że się poprawia i bawmy się dobrze tutaj w Kruczynie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję wójtowi gminy za, za te słowa. Drodzy Państwo, czy ktoś z Państwa chciałby zabrać głos? Jeśli tak, to zapraszam. Zapraszam na scenę, tutaj nie padam. I tak w ogóle to przestaje już. Jeśli nie, drodzy Państwo, to zaproszę teraz Państwa na występ zespołu folklorystycznego Snutki z Potarzycy.
Na końcu wsi, Jeden o mnie myśli, jest tam jeden o mnie myśli.
Tak już teraz źle nie jest, nie?
To ziarno to jajka to wesołe. Myśmy napisali taką piosenkę, że oni nasi gospodarze, nasi ludzie prości, nie przyjmą, jak już jest chory, tak jest. No to ja pozdrawiamy służbę zdrowia.
Czaka, czaka, my wszyscy dobrze wiemy, jak tańczy się bez tremy w afrykański rytm. Czaka, czaka, to taniec wszystkich ludzi, więc pora się obudzić, by tańczyć z nimi wraz. Czaka, czaka, my wszyscy dobrze wiemy, jak tańczy się bez tremy w afrykański rytm. Czaka, czaka, to taniec wszystkich ludzi, więc pora się obudzić, by tańczyć z nimi wraz. Pięknie, słuchajcie, te brawa.